trzynastego sierpnia, rój meteorów Perseidy. Tylko pięć znaków zodiaku będzie miało szczęście. trzynastego sierpnia rozświetli rój meteorów Perseidy, jedno z najpotężniejszych zjawisk energetycznych lata. W tym momencie przestrzeń między światami staje się szczególnie wrażliwa na wibracje pragnień, intencji i przepływów finansowych. Ale tylko pięć znaków zodiaku znajdzie się w samym centrum tej kosmicznej siły, zdolnej dosłownie odmienić swoje życie. Nie tylko będą mieli szczęście, ale będą mieli dostęp do możliwości, które zazwyczaj są niedostępne dla większości. Przełom finansowy, ważne spotkania, długo oczekiwane wiadomości i decyzje, na które długo czekaliśmy, wszystko to stanie się możliwe dzięki energii roju meteorów. Chcesz wiedzieć, czy twój znak znajduje się na tej liście? Zostań z nami i obejrzyj film do końca. Przed tobą konkretne znaki i szczegółowe wyjaśnienie, co dokładnie przyniesie im to niebiańskie wydarzenie. Zapisz się już teraz, aby nie przegapić tak rzadkich przepowiedni. Tutaj otrzymasz nie tylko horoskop, ale i klucz do energii wszechświata. Napisz swój znak w komentarzach i dowiedz się, co Perseidy dla ciebie przygotowały. Pierwszym znakiem jest waga. Od trzynastego sierpnia energia roju meteorów Perseidy stworzy precyzyjną i dynamiczną strukturę wydarzeń wokół wagi, w której wszystko ułoży się po jej myśli. Szczęście, które nadejdzie tego dnia, nie będzie związane z zaskoczeniem, będzie wynikiem niewidzialnego wewnętrznego wzrostu potencjału, który od miesięcy czekał na punkt aktywacji. To właśnie trzynastego sierpnia waga wkracza w fazę, w której zasoby osobiste, przepływy finansowe i najważniejsze powiązania zbiegną się w jednym punkcie współrzędnych i stanie się to początkiem prawdziwego finansowego przełomu. Już rano tego dnia mogą pojawić się wiadomości, które na pierwszy rzut oka będą wydawać się neutralne. Oferta, recenzja, przypomnienie o starym projekcie lub niepozorny sygnał od partnera biznesowego. Ale ten kontakt nie będzie tylko początkiem, ale kluczem do tego, co uruchomi reakcję łańcuchową. Waga intuicyjnie wyczuje potrzebę natychmiastowej reakcji. Jej wewnętrzny zmysł zostanie aktywowany, nie emocjonalny, ale jasno ustrukturyzowany. A każdy ich ruch, wybór, odpowiedź, a nawet zdanie, wszystko zacznie tworzyć pole przyciągania do materialnego rezultatu. Szczególną uwagę należy zwrócić na negocjacje, spotkania, połączenia przychodzące i wszelkie formy wymiany informacji. W tym okresie wagę czeka coś, co trudno logicznie wytłumaczyć. Zacznie mówić dokładnie to, co inni chcą usłyszeć i trafi w odpowiednią intonację. To wzmocni jej wpływy i otworzy możliwość promowania złożonych idei bez oporu. Nawet wcześniej zamknięte drzwi zaczną się otwierać, zwłaszcza w obszarach, w których potrzebny jest autorytet, zaufanie i zdolność przywództwa. Linia finansowa w tym dniu i w ciągu najbliższych siedmiu dni będzie zaskakująco stabilna.
Możliwy jest nieoczekiwany napływ pieniędzy, zarówno ze starego, jak i nowego źródła, którego wcześniej nie brano pod uwagę. Niektórzy wagi otrzymają spłatę długu, inni – nieoczekiwany zysk, jeszcze inni – zlecenie, które otworzy nowy kanał dochodowy. A wszystko to stanie się nie przygodą, ale trafną odpowiedzią przestrzeni na wewnętrzną gotowość. Waga podeszła do tego momentu z wystarczającą dojrzałością, aby mądrze zarządzać zasobami. trzynastego sierpnia może być również związany z dużym zakupem lub inwestycją. Najważniejsze to działać szybko, ale nie impulsywnie. Waga będzie miała wewnętrzną wiedzę, gdzie skierować pieniądze, aby zaczęły pracować. Ktoś zainwestuje w wiedzę, ktoś w technologię, ktoś w ruch. I wszystkie te kroki będą trafne. Potencjał wzrostu aktywów będzie wysoki i stabilny, zwłaszcza jeśli decyzja zostanie podjęta przed północą. Oprócz pieniędzy, nacisk zostanie położony na autorytet. Waga otrzyma szansę na zbudowanie nowego systemu wpływów. Jej opinia, styl, osąd, działania zaczną być postrzegane z większą uwagą. Ktoś z wpływowych osób może zaoferować współpracę lub okazać zainteresowanie doświadczeniem wagi. To szansa, której nie można odłożyć na później. Relacje nawiązane w tym okresie będą długoterminowe i korzystne zarówno pod względem biznesowym, jak i społecznym. Stan psychoemocjonalny wagi w dniu Perseidów będzie stale wysoki. Nie będzie wątpliwości, paniki ani zmęczenia. Wręcz przeciwnie. Lekkość, jasność umysłu, opanowanie. Nawet okoliczności zewnętrzne, które wcześniej mogły wywoływać niepokój, ustąpią. Wszystko będzie postrzegane jako możliwe do opanowania i zrozumiałe. Ten stan stanie się podstawą jakościowego skoku finansowego. Ważne jest, aby zrozumieć, deszcz meteorów nie daje pieniędzy, lecz wyostrza sygnały. Waga znajdzie się w sytuacji, w której będzie w stanie uchwycić istotę oferty, wyczuć nadchodzącą okazję i nie przegapić sygnału. Jej uważność, aktywność i umiejętność czytania przestrzeni zrobią swoje. Najważniejsze, aby trzynastego sierpnia nie zignorować ani jednego szczegółu. Wszystko, co wydaje się drugorzędne, okaże się kluczowe. Następne trzy tygodnie po Perseidach to okres, w którym uruchomione procesy zaczną nabierać tempa. Pod koniec sierpnia waga może osiągnąć nowy poziom finansowy. Ktoś sporządzi umowę, która wcześniej była uważana za niemożliwą, ktoś otrzyma wsparcie od nieoczekiwanej osoby, ktoś wygra konkurs, w którym był outsiderem. A wszystko to będzie efektem właściwego działania w konkretnym momencie trzynastego sierpnia. Waga znajdzie się w punkcie synchronizacji z nurtem. Jej zadaniem jest nie bać się, nie odkładać na później, nie wątpić. Wszystko jest już gotowe, pozostaje tylko to przyjąć.
Drugim znakiem jest byk. trzynastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku rój meteorów Perseidy otworzy przed bykiem dostęp do pieniędzy, które wcześniej wydawały się nieosiągalne. Ten dzień będzie impulsem energetycznym, który uruchomi przepływ finansowy mogący radykalnie zmienić sytuację. Już od pierwszych godzin dnia zacznie się odczuwać wewnętrzne napięcie. Nie niepokój, a skupienie i koncentracja. Przedstawiciele tego znaku nagle uświadomią sobie, że nie chcą dłużej czekać. I zaczną działać. Słowem kluczowym tego dnia jest inicjatywa. Byk, który zazwyczaj preferuje stabilność i sprawdzone schematy, wykaże się bystrością, elastycznością i zmysłem biznesowym. Decyzje, które wcześniej były odkładane, zostaną podjęte bez zbędnego wahania. Szczególne szczęście będą mieli osoby związane z finansami, biznesem, inwestycjami, rolnictwem, budownictwem i logistyką. Dzień ten otworzy drzwi do transakcji, w których byk będzie mógł dyktować warunki. W negocjacjach będzie wysłuchany, w dokumentach poparty, w liczbach precyzyjny. Wszystko ułoży się tak, jakby wszechświat z góry przygotował sprzyjający grunt pod każdy ruch. Jednym z ważnych znaków tego dnia będzie nagła synchronizacja. Telefony napłyną od tych, którzy milczeli przez długi czas, pojawią się okazje tam, gdzie już dawno minął termin, pojawią się oferty, o których nawet nie pomyślałeś. Szczególnie istotne będą oferty od osób, z którymi wcześniej miałeś jedynie kontakt. Szczęście pojawi się dokładnie tam, gdzie najmniej się tego spodziewałeś. Byk powinien być gotowy do podejmowania szybkich decyzji, pracy z dużymi liczbami i do tego, że konieczna będzie jednorazowa, ale zdecydowana inwestycja w siebie, w projekt lub w pomysł. Wzrost materialny będzie nie tylko zauważalny, ale i trwały. To nie chwilowy wzrost, ale początek nowego poziomu, zwłaszcza jeśli nie przegapisz szczegółów. Każdy zainwestowany rubel, każdy podpisany kontrakt, każde spotkanie tego dnia będzie miało długoterminową kontynuację. Istnieje również duże prawdopodobieństwo otrzymania dużej sumy z zewnętrznego źródła, spłaty długu, spadku, pomocy, dotacji, wygranej, odszkodowania, inwestycji. Dzień ten niesie wibracje przyjmowania, ale wymaga woli, by nie rozpraszać się. Dla byka ważne będzie utrzymanie koncentracji i niepozwolenie, by emocje zaburzyły precyzyjny wewnętrzny kurs. W sferze zawodowej spodziewany jest wzrost autorytetu. Kadra kierownicza może złożyć ofertę, która wcześniej wydawała się niemożliwa do zrealizowania. Możliwy jest również zwrot w karierze, otwierający horyzonty, gdzie będzie więcej wolności i dochodów. Dla osób pracujących na własny rachunek deszcz meteorów przyniesie nieoczekiwany napływ klientów, zamówień lub wejście na nowe rynki.
Inwestycje w prezentację, wizerunek, poprawę jakości produktu lub usługi, wszystko, co świadczy o statusie i wartości, sprawdzą się szczególnie dobrze. Szczególną uwagę należy zwrócić na dokumenty i liczby. Byk będzie szczególnie precyzyjny, jego zdolności analityczne zostaną w tym dniu wyostrzone. To idealny czas na podpisywanie umów, rozpoczynanie procesów finansowych, uzyskiwanie zgód urzędów. Możliwe są również duże zakupy, które będą korzystne strategicznie, od nieruchomości po sprzęt. Najważniejsze to słuchać swojej intuicji. Jeśli decyzja dojrzewa natychmiast i wywołuje wewnętrzną reakcję, jest ona słuszna. Perseidy trzynastego sierpnia uruchomią wewnętrzny magnes bogactwa dla byka. Ten dzień wymaga działania, precyzji i wewnętrznego spokoju. Sukces będzie odczuwalny w nadchodzących godzinach, ale najważniejsze jest to, że rozpocznie się długoterminowa linia obfitości. Okazje będą się pojawiać na powierzchni, a ty nie powinieneś czekać na znaki, ale działać jako pierwszy. Ten dzień to nie tylko sukces, to przełom. Byk otrzyma nie tylko zasoby, ale także kontrolę nad nowymi mechanizmami finansowymi. Ważne jest tylko, aby nie bać się skali i nie zatrzymywać się. Trzeci znak Koziorożca. trzynastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku rój meteorów Perseidów będzie punktem aktywacji potężnego kanału pieniężnego dla Koziorożca. Znak ten wejdzie w fazę dominacji materialnej, kiedy każde działanie przyniesie rezultaty wyższe niż oczekiwano. Wydarzenia tego dnia nie będą przypadkowe, będą precyzyjne, zweryfikowane, jakby z góry zaplanowane według niewidzialnego scenariusza. Koziorożec poczuje wewnętrzną jasność i przejmie inicjatywę tam, gdzie inni będą się wahać. Od wczesnego rana kontakty, które wcześniej wydawały się zamrożone, zostaną aktywowane. Stare znajomości, dawni klienci, zapomniane projekty nagle się przypomną. I nie będzie to chaos, a jasny sygnał. Czas zebrać plony z tego, co zostało wcześniej zasiane. Koziorożec będzie miał niepowtarzalną okazję do przetworzenia i spieniężenia starego doświadczenia. Pojawi się oferta nie do odrzucenia. Może być związana z awansem, przejściem do nowej struktury, skalowaniem biznesu, wejściem na nowe rynki. Jednocześnie wszystko będzie działo się bez stresu, wręcz przeciwnie, z poczuciem kontroli i siły. Perseidy wzmocnią zdolność koziorożca do strategicznego myślenia. Dostrzeże ukryte dotąd opcje i będzie w stanie zbudować model finansowy, który przyniesie stabilny dochód na kolejne miesiące. Ten dzień powinien zostać wykorzystany na uruchomienie długoterminowych procesów, rejestracji inwestycji, rejestracji spółki, podpisywania umów, prawnej konsolidacji dochodów. Wszystkie dokumenty podpisane trzynastego sierpnia będą działać na korzyść koziorożca, zapewniając bezpieczeństwo i rozwój. Działania związane z nieruchomościami, gruntami, dużymi aktywami, produkcją, zarządzaniem personelem przyniosą szczególne szczęście.
Możliwe są również nieoczekiwane premie, wynagrodzenia, zwroty, odkrycia. Dzień ten niesie wibracje zwrotu wcześniej zainwestowanych środków, a jeśli w przeszłości koziorożec nie oczekiwał wdzięczności ani rezultatów, właśnie tego dnia zaczną się one pojawiać. Ważne jest, aby koziorożec został wysłuchany. Jego propozycje zostaną zaakceptowane, jego pomysły spotkają się z poparciem. Ludzie będą się do niego zwracać po rozwiązania, po autorytet, po stabilność. Warto to wykorzystać do promocji siebie, swojej wiedzy, swoich produktów. Dzień ten jest idealny na prezentacje, przemówienia i publiczne wystąpienia, które wcześniej wydawały się przedwczesne. Energia Perseidów da impuls do pokazania skali. Możliwe jest również szczęście w ryzyku finansowym, tym, które jest z góry przemyślane. Koziorożce powinny rozważyć inwestowanie w aktywa długoterminowe. Giełdę, kryptowaluty, złoto, antyki, dobra strategiczne. Wszystkie decyzje podjęte trzynastego sierpnia będą miały w przyszłości większą rentowność. Najważniejsze to nie spieszyć się, ale też nie zwalniać tempa. Równowaga między kalkulacją a działaniem przyniesie idealny rezultat. Ten dzień może być również punktem zwrotnym dla tych koziorożców, którzy są zmęczeni rutyną. Pojawi się szansa na przebicie się w strefę nowego statusu. Awans, awans na wyższy poziom, uruchomienie własnego projektu. Wszystko to jest możliwe. Energia Perseidów uruchomi ambicje, które od dawna były tłumione, a wraz z ambicjami pojawia się realna szansa na osiągnięcie czegoś więcej niż planowano. trzynastego sierpnia to dzień, w którym koziorożec powinien być aktywny, zdecydowany i skoncentrowany. Wszystko, co powie, zrobi i sformalizuje tego dnia, będzie miało siłę przebicia. Jego działania będą punktem wejścia na falę finansową, która wyniesie go na nowy poziom. To nie obietnica, ale punkt wyjścia. Szczęście będzie po stronie tych, którzy nie boją się mówić o sobie. Koziorożec otrzyma nie tylko pieniądze, otrzyma pozycję, wpływy i kontrolę nad zasobami, które wcześniej były dla niego niedostępne. Czwarty znak ryby. trzynastego sierpnia otwiera przed przedstawicielem tego znaku okno, przez które wkracza nie tylko światło meteorów, ale realna szansa na zmianę rzeczywistości finansowej i osobistej. Żadnych aluzji, żadnych niejasnych przeczuć, tylko konkretne wydarzenia, które przyniosą skutek. Pierwszy namacalny znak pojawia się rano, niespodziewany telefon, list, wiadomość. Zawiera potwierdzenie, akceptację, przelew lub ofertę, która zapoczątkuje łańcuch pozytywnych zmian. Ważne, aby nie traktować tego jako przypadku. To właśnie w tym szczególe kryje się główny impuls sierpniowego przełomu.
Od trzynastego do szesnastego sierpnia dla ryb aktywowany jest niezwykły kanał szczęścia, który działa poprzez innych ludzi. Znajomi, starzy przyjaciele, koledzy, to właśnie przez nich pieniądze wkroczą w życie przedstawiciela znaku. Nie chodzi o abstrakcyjny wzrost, ale o konkretne kwoty i to natychmiast. Możliwe są rekompensaty, przelewy, prezenty lub rozpoczęcie współpracy, która zapewni stabilny dochód. Szczególną uwagę należy zwrócić na datę czternastego sierpnia. Koduje ona finał jednej z długo zaległych spraw, która zakończy się na korzyść ryb. Może to być długo oczekiwana płatność, spłata długu, wygrana lub decyzja finansowa, która od dawna wisiała w powietrzu. W drugiej połowie miesiąca wpływ roju meteorów wzrasta, a dni od siedemnastego do dwudziestego pierwszego sierpnia stają się okresem największej obfitości pieniędzy. W tym czasie pieniądze trafiają do rąk natychmiast, w formie kontraktu, premii, wynagrodzenia lub nowego strumienia klientów. Ryby pracujące w sektorze usług, medycynie, konsultingu, kreatywności i edukacji odczują szczególną falę zainteresowania swoją osobą. Popyt rośnie, a wraz z nim płatność. Nagle pojawia się zlecenie, które wydaje się zwyczajne, ale w rzeczywistości przynosi znacznie więcej, niż się spodziewano. Warto je przyjąć, nawet jeśli trzeba odłożyć na później inne sprawy. Należy zwrócić szczególną uwagę na słowa i intonację. W połowie sierpnia jedna rozmowa może zadecydować o tym, czy zysk pojawi się w ciągu dwudziestu czterech godzin, czy też będzie ciągnął się tygodniami. Dla ryb ważne jest, aby nie być skromnym i wyrażać swoje warunki z przekonaniem. Rozmówca będzie gotowy zaakceptować je niemal bez sprzeciwu. Jednocześnie niebezpieczeństwo tkwi w tendencji do zbyt szybkiego ustępowania. W sierpniu będzie to bolesne. Konieczne jest precyzyjne określenie ceny, którą ryby uznają za sprawiedliwą. To właśnie taką kwotę otrzymają. Do dwudziestego trzeciego sierpnia otwierają się ostatnie, ale bardzo ważne drzwi do pieniędzy. Będą niezauważalne, poprzez spotkanie, skrzyżowanie, krótką rozmowę, ale kryją w sobie energię na kilka miesięcy naprzód. Ważne jest, aby znaleźć się we właściwym czasie i miejscu, a wszechświat da precyzyjny sygnał. Ten moment przyniesie nie tylko pieniądze, ale i fundament długoterminowej stabilności. I nie tylko finansowej. Prawdopodobne są również zmiany w otoczeniu, możliwość zmiany miejsca zamieszkania lub ogólnie stylu życia. W sierpniu ryby osiągną poziom, w którym pieniądze przychodzą nie dzięki wysiłkowi, ale dzięki ukierunkowaniu uwagi. Im precyzyjniej sformułują pragnienia, tym szybciej zobaczą rezultaty. Żadnej magii, tylko rzeczywistość stworzona do konkretnych działań. A jeśli nie przegapią znaku, który już pojawił się w ich kierunku trzynastego sierpnia, reszta miesiąca upłynie im pod znakiem wzrostu, pewności siebie i finansowego przyciągania. Wszystko, co wydawało się trudne w przeszłości, zacznie stawać się łatwe. Najważniejsze, aby nie przegapić kluczowego impulsu pierwszego dnia roju meteorów.
Piątym znakiem jest lew. Dla przedstawiciela tego znaku trzynastego sierpnia staje się punktem wyjścia do zupełnie nowego etapu życia. To dzień, w którym wszystko rozstrzygnie się szybko, jasno i na korzyść lwa. Już od wczesnego rana odczuwa się wzmocnienie, jakby ktoś skierował na niego reflektor. Nie należy ignorować tego wewnętrznego napięcia, kryje się za nim realna szansa na zarobek. Tego dnia lew otrzyma propozycję projektu, stanowiska lub szansy, którą trzeba będzie natychmiast wykorzystać. Myślenie może przekreślić tę szansę, dlatego należy działać w pierwszych minutach po otrzymaniu oferty. Przepływy finansowe zaczynają rosnąć od trzynastego sierpnia i osiągają szczyt między piętnastego a dziewiętnastego sierpnia. To właśnie w tych dniach możliwe są wpływy na konto, przyznanie dotacji, dofinansowań, premii lub dużych zakupów, które okażą się opłacalne. Ważne jest, aby nie bać się wydawać pieniędzy, niezależnie od tego, czy są to inwestycje w biznes, wizerunek czy zasoby. Wszystko, co zainwestowano w tym okresie, zwróci się z zyskiem do końca miesiąca. Szczególną uwagę należy zwrócić na szesnasty dzień miesiąca, tutaj spodziewany jest gwałtowny wzrost dochodów. Może to być związane z zakończeniem projektu, sprzedażą, podpisaniem umowy lub przejściem na nowy poziom w biznesie. Lew, który pracuje z klientami, przemawia publicznie lub zarządza procesami, doświadczy gwałtownego wzrostu uwagi i zainteresowania. Ludzie będą przychodzić do niego z propozycjami, a wśród nich znajdzie się jedna wyjątkowa. Łatwo ją rozpoznać. Nie wymaga wyjaśnień, jest logiczna, aktualna i na szeroką skalę. To właśnie ją musisz wybrać, nawet jeśli wymaga to opuszczenia strefy komfortu. Deszcz meteorów, który spadnie na niebo w nocy z trzynastego na czternastego sierpnia, daje lwu klucz do wydarzenia, na które czekał przez ostatnie sześć miesięcy. To nie przypadek, to rezonans energetyczny, który uruchamia serię zbiegów okoliczności. Jeden z nich dotyczy liczb. osiemnastego i dwudziestego pierwszego sierpnia niosą ukryte sygnały. Warto mieć te daty na uwadze, ponieważ kryją w sobie możliwość natychmiastowego wzrostu. W tym okresie należy zwracać szczególną uwagę na przychodzące informacje, połączenia i numery. Mogą one oznaczać bardzo wysoką premię lub awans. Koniec miesiąca jest nie mniej ważny. Od dwudziestego piątego do dwudziestego dziewiątego sierpnia lew otrzyma potwierdzenie swojego statusu, a wraz z nim nowe przywileje. Może to być długo oczekiwana wypłata, przeliczenie, spadek lub osiągnięcie zupełnie nowego poziomu dochodów. Wszystko będzie działo się szybko, według napiętego harmonogramu, ale rezultat przewyższy oczekiwania.
Pieniądze przyjdą nie tylko bezpośrednio, ale także w postaci korzyści, zwolnienia z zobowiązań, spłaty długów czy uwolnienia zasobów. Sierpień zakończy się dla lwa z poczuciem całkowitej kontroli nad sytuacją. Deszcz meteorów aktywuje jego wewnętrzną siłę, budzi precyzyjne zrozumienie tego, kiedy, co i jak robić, aby zarabiać. I robi to bez patosu, bez zamieszania, ale z błyskotliwością zwycięzcy. To właśnie wyróżnia go w tym miesiącu od innych.